Witam was serdecznie, ja jestem Adrian Socha, to jest kolejny materiał filmowy na moim kanale. W dniu dzisiejszym odwiedzamy jednostkę OSP Mała Wieś, mieszcząca się w powiecie płockim, w województwie mazowieckim. Jak widzicie, za mną znajduje się załoga. Załoga, która jest czynna i gotowa, żeby nieść pomoc w każdej sytuacji, w każdej chwili, a dowód na to to dzisiejszy materiał filmowy. Drodzy widzowie, taka sytuacja, że wyjazd do pożaru budynku się trafił. Także jadę jako reporter. Kiedy skończyłeś kurs podstawowy?
Wczoraj skończyłem.
Jaki dzisiaj miałeś wyjazd? Do czego?
Do pożaru budynku gospodarczego.
Gospodarczego. Jak było?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie. I wiem, że jest tutaj koleżanka też, co z tobą kończyła?
Dokładnie tak.
No to pogratulować pierwszego wyjazdu.
Dziękuję bardzo.
No i mamy na miejscu JRG Płock, który przyjechał do nas ciężkim gaśniczym 363 M25. Jest moc!
Tak, nie ma.
Ale ręce nie bolą?
<laughs> Jeszcze nóżką sobie podciągaj tutaj, o wiesz?
Jeszcze nie.
Tak, cyk, wsadzaj sobie nogę i cyk, będzie ci prościej. Drodzy widzowie, działania gaśnicze zostały zakończone, zastępy wracają do strażnic. JRG Płock ciężkim samochodem już wrócił. Natomiast OSP jeszcze chwileczkę dozorowało pogorzelisko po budynku. Ja swoją rolę reportera zabezpieczonego w ubranie specjalne zakończyłem i również wracam do strażnicy kontynuować nagranie.
I oto mamy chrzest po pierwszym wyjeździe strażaków dwóch druhów do OSP. Gratuluję, gratuluję, piąteczka. Witamy w drużynie.
Dzięki wielkie.
No i oczywiście po akcji trzeba ogarnąć maseczkę. Drodzy widzowie, jak widzicie po lewej mojej ręce i waszym ekranie mamy młodszą część załogi, po prawej mamy starszą część załogi. Ja się zmierzam przywitać, tak żebyście poznali z imienia każdego z was. Cześć, Adrian.
Mateusz.
Ile lat działasz?
18 lat stażu.
Cześć.
Andrzej. 12 lat.
Cześć. Jak masz na imię? Tymon. Bardzo fajnie. Od urodzenia. Cześć.
Cześć Sławek, 26 lat. Cześć Darek, dopiero zaczynam.
Pierwsza akcja.
Tak jest.
Piotrek 26.
Jacek, też mój pierwszy wyjazd.
Pierwsza akcja, fajnie.
Michał, 20 lat.
Mirek, 18.
Krzysiek, 25.
Marek, 30 lat prezesem tej jednostki.
Pięknie.
Agnieszka, 3 lata. Wioleta, 1,5 roku.
Justyna, 3 lata. Monika, 1,5 roku.
Paweł, 1,5 roku.
Iga, 4 lata.
Emil, 4.
Mikołaj, 4. Karolina, 2. Ola, 3.
Ania, 1. Ula, 2.
Pięknie. Zobaczcie, mamy całą załogę przedstawioną. Za załogą znajdują się pojazdy ratowniczo-gaśnicze, których jesteśmy ciekawi. A oto poproszę zaraz druhów i każdy z osobna powie nam coś niecoś o tych pojazdach. Jesteśmy przy pierwszym pojeździe, który macie w jednostce.
Nie pojazd, ale łódka. Chociaż w sumie kółka również ma, łódź płaskodenna.
Tak
Dosyć lekka, 100 kg wagi, nieduży silniczek 10-konny, ale ustawiony bardziej na moc niż na szybkość. Sprawdzaliśmy go ostatnio na Wiśle. Pod prąd również daje radę.
Daje radę.
Bardzo duża wyporność i ładowność do 1000 kg.
Wow, naprawdę ładnie.
A te kółeczka przydają się pewnie, gdyby były działania w razie na lodzie.
Rozumiem. Jak latałem dronem, to widziałem zbiorniki wodne tam za swoimi plecami. Co to jest za obiekty hydrotechniczne?
To są stawy pocukrowniane tak zwane, ale no, chwaląc się nie chwaląc, już jedną akcję na nich mieliśmy.
Idziemy dalej. Kolejny pojazd, prosimy o przedstawienie.
Renault Master, GLBRT, nasz taki pierwszy wyjazd. Rok 2001, zabudowa Bigmot. Samochód stricte do działań technicznych, ratownictwa drogowego, izolowanie zdarzeń medycznych. Posiada zbiornik wody, 1000 litrów, 3 litrów wody, 10% środka pianotwórczego, linia szybkiego natarcia, agregat wysokociśnieniowy.
Bardzo dziękuję. Zmierzamy do kolejnego pojazdu.
MAN gba, czyli jako pierwszy wyjazdowy na zabudowa Stolarczyk. Oczywiście tak. Auto pozyskane w 2018. Cały czas je modernizujemy, dokładamy sprzętu, bo jednak to auto, które bardzo skromne, zaopatrzone, wyposażone.
Ile wody znajdziemy na nim?
3,5 wody.
3,5 wody.
I środka pianotwórczego 10.
10%. Ruszamy dalej.
Nasz dziadulek, ten, który jest najstarszym naszym wozem GCBA.
Aha.
Głównie służy nam jako zbiornik wody, 6000 litrów wody. Zbiornik piany też mamy, ale to bardziej nam służy tylko do tego, żeby wozić wodę. Najbardziej o niego dbamy, bo to jest nasz najstarszy wóz, bardzo go kochamy. Chociaż nie ukrywam, że w razie czego byśmy chcieli coś nowszego.
Dzień dzisiejszy pokazał, że taki samochód jest u Was idealny.
Idealny. On współdziałając z MAN-em potrafimy zgasić każdy pożar.
Świetnie. Także życzę Wam nowszej wersji ciężkiego gaśniczego.
Dziękujemy bardzo.
Idziemy dalej.
To jeszcze raz ja. Volkswagen Transporter T5, rok 2006. Traktujemy go jako slot, czy samochód lekki operacyjny. Samochód historię ma taką, że był to kiedyś radiowóz. Został pozyskany z komendy miejskiej policji w Płocku. Został przemalowany, delikatnie została zabudowa zmieniona i służy nam jako do transportu ludzi, holowania tu przyczepy czy nawet tej łodzi. Tak.
Jasne. I mamy jeszcze przyczepkę i na przykład transportowa.
Przyczepa transportowa, nie ma nic szczególnego. Jeśli coś potrzeba, dokładnie, do pompy, węże, czy w trakcie kogoś tam powodzi, czy podtopień, weźmiemy na nich piasek, worki, czy inny sprzęt, który nas jest potrzebny, żeby przetransportować jak najszybciej.
Czyli jak trzeba było zarzucić jakieś pompy, jakieś węże. Jasne. Jak się zastanawiacie, jak wyglądają kulisy i co robią ludzie w trakcie nagrywek, to tam. Widzisz? No tak siedzą, tam wszyscy patrzą, nie? <laughs> Tego nie widać na co dzień. Dobra. Samochody mamy przedstawione. Za chwilę zajrzymy do skrytek. Zmierzamy do samochodu Renault. Na jego wyposażeniu w pierwszej skrytce za kierowcą 1K znajdziemy przede wszystkim pas typu węgorz, ratownictwo wodne, przecinareczka mniejsza spalinowa, pilarka razy 3, aparaty powietrzne, nie wiem czy wspominałem. Mamy tutaj jeszcze szlamówkę, sprzęt oświetleniowy, najaśnicę, agregat. Tu jest ciekawe coś.
To jest oddzielny kompresor, który zasila nam maszt i również używamy go do przedmuchania sprzętu typu pilarka, czy nawet do napompowania poduszek, bo zawieszenie tylnie jest na poduszkach, że można ten samochód delikatnie do góry podnieść nawet.
O, bardzo ciekawe. Mamy tutaj odcinki węża, kliny i inny drobny sprzęt. Z tyłu oczywiście stożki ostrzegawcze, to powinien być standard właśnie tak wykonane, żeby było łatwy dostęp, żebyśmy czasem nie zapomnieli tego zabezpieczyć.
Ogólnie ciekawostka jest, że jak firma Bidmo nam robiła zabudowę, to jest pierwsza półka zewnętrzna na stożki, gdzieś to był jakby nasz pomysł w tej firmie, także to było pierwsze w 2022.
A, fajnie. A w którym to roku było? W 2022. Mam nadzieję, że to będzie standard stosowany przez producentów. Chciałbym, żeby tak było. Poprawiam w tym bezpieczeństwo ratowników. Mamy tutaj deski ortopedyczne. W workach po hełmach znajdziemy klocki do deski ortopedycznej, szyny Kramera, parawan, zwiadło z szybkim natarciem z agregatu 900 litrów czy 500?
1000 litrów.
1000 litrów.
1000.
1000 litrów wody na samochodzie, kruciak do tankowania, drewno do stabilizacji lub podbudowy, gaśnice proszkowe razy 2, kliny schodkowe, najaśnica akumulatorowa, wyważarka do drzwi, osłony na poduszki powietrzne w pojeździe razy 2, mata sprzętowa i zapewne osłony na ostre krawędzie są. Torba PSPR 1 plecakowa, torba PSPR 1.
Znaczy tu może też, bo u nas w naszej jednostce jest 5 ratowników medycznych.
Ha, ciekawie jak to jest zrobione. A, to stąd ten schiz, dobra.
I tak, i to jest tak, że to jest typowa R1, to jest typowa torba opatrunkowa, która się znajduje w zespołach ratownictwa medycznego, tak samo w karetkach.
To jest typowa jedynka. A, fajnie.
I to jest torba stricte dla ratownika medycznego, w szczególności jeśli chodzi o zatrzymanie krążenia, tak.
No jesteśmy ciekawi, na pewno widzowie też.
To jest ogólnie...
Ale jak można jakiś monitoring prowadzić, to już jest ciekawe.
Mamy ciśnieniomierz, saturację i temperaturę, tak.
A, takie urządzenie multifunkcyjne.
Tak, dokładnie, tylko że bardzo, bardzo dokładnie, tak, że nie mamy z tym problemu, że gdzieś tam mamy przymarzniętą tą rękę, prawda, i ten pulsoksymetr taki zwykle na to nie szczytuje.
Tak.
Nawet ostatnio, miesiąc temu dokładnie, mieliśmy nieprzytomną osobę, brak wolnego ZRM-u, zostaliśmy zadysponowani do parku w Mesi. Głęboka temperatura ciała wynosiła 32 stopnie, tak.
Głęboka hipotermia.
Dokładnie.
Zobaczcie, urządzenie się nazywa tak. Możecie sobie poszukać. Podejrzewam, że koszt zakupu nie jest astronomicznie wysoki, a znacznie precyzyjnie odczytamy parametry osoby poszkodowanej.
I tak jak mówiłem już, taka <clears throat> filtry do worków ambu, ajżele, tu jeszcze mamy glukometr, słuchawki,
Także mamy fajnie doposażone te samochody pod względem dziedziny ratownictwa medyczne. Kolejna skrzynka narzędziowa. Tutaj w tej skrzyni co będzie?
elektronarzędzia.
Elektronarzędzia, jakie by to były?
To jest taka może mało spotykana marka, ale my ogólnie cały sprzęt tego korzystamy i to jest Bender tak zwany.
Okej.
O.
Aha.
Ale to samo jest powielone jest na gba.
To jest wszystko.
Rozumiem. Podpory do stabilizacji składane w trójnóg ratowniczy Micro Rescue Tech, polska produkcja. PT 1200 lub PT 1215 model. Drewno, bardzo fajne drewno do ratownictwa technicznego.
Taki długi. I zestaw wysokościowy plus zestaw dla strażaków, czyli rękawice, hełmy i latarki czołowe.
Mhm.
Tak. Też jest taki, często gdzieś tam w nocy zdarzają się jakieś tam poszukiwania, bo są koło nas dwa ośrodki pomocy społecznej, w nich często gdzieś te pacjenci gdzieś tam uciekają, potrafią uciec i często w nocy gdzieś tam jesteśmy dysponowani do poszukiwania, czyli są rękawice, <clears throat> tu są latarki czołowe i żeby już tam nie dźwigać na głowie naszego ciężkiego hełmu, są lekkie.
Lekkie hełmy.
Fajnie, zobaczcie, jednostka jest przygotowana do działań z ratownictwa poszukiwawczego w zakresie podstawowym bardzo fajnie. Mamy tutaj te podpory, mamy możliwość ich połączenia. Jest worek jaskiniowy ze sprzętem wysokościowym. Oprócz tego mamy ratownictwo techniczne, nożyce, rozpieracz, rozpieracz cylindryczny, tu miałem na myśli ramieniowy, wspornik progowy, przyciemniane szyby, przez to większy komfort podróżowania oczywiście. Zobaczcie, tak wygląda wnętrze.
Tak się właśnie prezentuje. Drodzy widzowie, to jest kurnia patent, który jest najlepszy w tym samochodzie. Jaram się, widzicie to? Czerwone oświetlenie w nocy nie oślepia kierowcy, a wy wszystko widzicie. To tak jakbyście w góry szli wysokie, jeżeli ktoś będzie miał z was taką możliwość, to bierzecie czołóweczkę i czołóweczka, która ma funkcję świecenia na czerwono, żeby nie oślepiać wszystko, żeby wasz wzrok się nie odzwyczajał od ciemności, ale wy będziecie widzieć bardzo dużo. Czerwone oświetlenie. W swoich samochodach na przykład jest z takimi punktowymi światełkami od góry, po to właśnie, żeby nie oślepiać kierowcy, ale żeby było widać wszystko, co jest potrzebne. No i co najważniejsze, oklejony jasną taśmą ostrzegawczą, więc rzuca się on w oczy. Z wnętrza pojazdu wyciągamy jeszcze zestaw do triażu. Najcięższe urazy,
Oznaczenie łodzi tak jest. Pierwsza kolejna.
średnie urazy i najlżej poszkodowani.
Urazóweczka, no.
No.
Tu w środku jeszcze znajduje się AED.
AED.
W naszej jednostce są dwa zestawy, dwa urządzenia i w każdym samochodzie tak samo znajdują się lekkie kaski, hełmy, które służą do ratownictwa technicznego, tak, jeśli by była taka potrzeba użyć.
Dwa urządzenia.
Świetnie. Zobaczcie, że samochód ma też przemyślane oświetlenie na elementach wystających pojazdu oczywiście. No i doposażony o takie lampy dalekosiężne, które na pewno w nocy poprawiają widoczność. Samochód MAN, pierwsza skrytka za kierowcą, agregat prądotwórczy, hydraulika również, pilarki, pilarka na wysięgniku, tak zwana taka wysięgnikowa gałęziówka, piła ratownicza, set of iron, czyli haligan połączony z toporem strażackim, właściwym toporem, bo można nim pobijać, nie z tym ostrą końcówką, bo tym to gówno zrobicie. Mamy tutaj młot, mamy tutaj nożyce do drutu większe i mniejsze, co jest bardzo ważne. Nie pytam, dlaczego jest ta <laughs> paska.
No chyba wiadomo, dlaczego to jest.
<laughs> Dobra, mamy dalej wysokościówka, linki, pasy stalowe i linki gospodarcze. No, wysokościówka się tworzy, za chwilę będziecie widzieć trójnóg, tak? Przygotowany oczywiście pakiet węża 75. Jak ten jaskrawy kolor dzisiaj pięknie na akcji było widać.
Tak, działa. No, w szczególności w nocy jest to bardzo przydatne, nie?
Działa.
Bardzo można.
Ani razu się nie potknąłem o odcinek wężowy przez to. Także...
Mydełka wężowe, odnowione. Wszystko mamy, sami robimy.
Pięknie. Szlamóweczka, woda czysta, pompa.
To samo co jest na redukcji.
A.
Dwie kamizelki, węgorz, rzutki i tu jest kołowrotek, tak samo.
Kołowrotek do zabezpieczenia, dobrze. Idziemy dalej. Przedział autopompy, torby medyczne jak wcześniej, stożki ostrzegawcze, no i kolejna skrytka. U góry.
Przykre natarcie, pompa pływająca.
No i armatura.
Tak, musimy po wyjeździe uzupełnić, bo jeszcze się węże się jeszcze muszą się wysuszyć, tak.
Tak, trzeba ten wysuszyć. No, mamy dawno samochód.
Jasne. To wszystko sprzed chwili wyciągnięte, <laughs> żeby nie było.
Tu nie ma, tak, dokładnie. Tu są jeszcze dwa pakiety.
Był używany.
Dobra, mamy tutaj tak, o zobaczcie właśnie 5 dwójki, 7 piątki, były pakiety, ale nie ma. Jest opryskiwacz, są butle zapasowe, są gaśnice i u góry pewnie też elektronarzędzia.
Elektronarzędzia, tak.
No i wchodzę do kabiny. Kabina pachnie pożarem, zobaczcie, <laughs> najpiękniejszy zapach dla strażaka. Dokładnie. No i tutaj pozdrawiamy stanowisko kierowania komendanta miejskiego. No i przechodzimy dalej. Samochód Jelcz 04. Skrytki oczywiście wiadomo, co będą zawierać.
No i też jest taka ciekawostka, że samochód, <laughs> jak wiadomo, Płock słynie z Orlenu, tak?
Głównie węże. Tak.
I ten samochód też jest z Orlenu, tylko to jest taką ciekawostką, że ten samochód był z Orlenu, ale z bazy w Warszawie.
Wow.
To tak wygląda.
No fajnie. Idziemy dalej. To już standard. Ogramy sobie tylko dookoła, żebyście widzieli, jak wygląda. No i musicie poczuć zapach PRL-u, przynajmniej wyobrazić sobie go. Pewnie sztuczna inteligencja kiedyś nam dostarczy te wrażenia zapachowe razem z nagraniem, ale póki co wsiadamy i zaglądamy, co tu jest. Zobaczcie. Druhowie wspominali, że fotele mamy tutaj zaadaptowane z pojazdu.
Fiat Seicento.
Fiat Seicento. Fiat Seicento jest w szoku po prostu.
Chłop może w szoku jest.
Zobaczcie, mamy tutaj pilot do otwierania bram, czyli technologia nowoczesna przenika się z wieloletnią tradycją, a reszta jak na załączonym obrazku. Samochód, który tutaj widzicie, to jest samochód, który służy do głównie transportu osób, ale również i jak trzeba sprzętu po działaniach, czy też dowożenia sprzętu na tereny działań. I tak dzięki uprzejmości strażaków z OSP możecie zobaczyć rozstawiony trójnóg ratowniczy. Jest on stworzony z podpór do stabilizacji. To jest ciekawostka. Ta marka właśnie, którą tutaj widzicie, umożliwia po zakupie takiego tutaj elementu łączącego stworzenie takiego stanowiska. Oczywiście z doświadczeń strażaków wynika, aby dobrać odpowiednio odległości pomiędzy tymi pasami spinającymi każdą z nóg. No i oczywiście to dopiąć wszystko ze sobą. Możemy wtedy stworzyć stanowisko. Do tworzenia stanowiska mamy tutaj różne elementy. Taśmy 150, o, ta zielona, taśmy 120. Mamy worki jaskiniowe do przenoszenia tego całego sprzętu. Jakbyśmy mieli korzystać z tego trójnogu, na przykład w studni, no to pamiętamy zawsze miernik gazów do studni i aparat powietrzny dla ratownika. Jesteśmy w dalszej części garażu, mamy tutaj jeszcze więcej sprzętu ciekawego.
Czyli tak, zacznijmy, jest kompresor napełniania butli z ODO, tak, to jest tak samo świeży zakup. Leżą zapasowe butle, dwa zapasowe aparaty, noże podbierakowe, druga deska ortopedyczna zapasowa. Tu mamy dodatkowo jeszcze materac próżniowy, bo na dachu od renówki znajdują się nosze kubełkowe, czyli w razie potrzeby wydobycia gdzieś z jakiegoś ciężko dostępnego miejsca osoby poszkodowanej.
Hehe.
Krzesełko kardiologiczne.
No zobaczcie, w OSP chyba pierwszy raz, ale od razu widać, że śmierdzi tu medykami. <laughs> W pozytywnym określeniu oczywiście.
Chwileczkę.
Mamy,
To też...
Mega przydatne.
to też było przydatne, bo mamy tutaj kilka bloków mieszkalnych.
Do znoszenia.
No i to stare bloki o bardzo wąskich korytarzach, no i niestety należący kiedyś był problem z taką panią powyżej 100 ważącą.
No właśnie.
A
No.
No i to właśnie
niektóre krzesełka w karetce już mają teraz gąsienice i też są ciężkie, no to jest takie starego typu. Ale to też jeszcze wynika z tego, że jak był COVID, to też dowoziliśmy osoby na badania starsze, które nie miały się dostać, bo była akcja na całą Polskę, tak?
Rozumiem.
Jak mówiłem, materac próżniowy. I tu jeszcze jest ciekawostka, jest namiot pneumatyczny.
Tylko takiej troszeczkę innej konstrukcji, bo on jest w kształcie kwadratu, tak? Takiego kwadratu. To troszeczkę inaczej to wygląda, ale jest bardzo prosty, bo on się, powierzchnia jego to jest 16 m2 i napełnia się, możemy go postawić w ciągu 3 minut, tak?
Mhm.
Czyli tu znajduje się następny namiot na stelażu i dodatkowy jeszcze sprzęt medyczny, czyli dodatkowe kamizelki dla ratowników medycznych z lekkimi kaskami, koce, nie koce, taki sprzęt do zabezpieczeń medycznych.
No. Jasne, jesteście gotowi nawet na większe zdarzenia, możecie dojechać z tym wszystkim, możecie uzupełnić, widzę, zapas jest.
Znaczy dużo, dużo zabezpieczamy imprez, tak, czyli mamy tutaj w Podgórzu mamy szkołę, gdzie są biegi przełajowe na skalę województwa całego. Mamy rajdy rowerowe organizowane przez multiosadę. Tych rajdów w ciągu roku jest chyba 6 czy 5.
Nawiązując do namiotu, to jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda rozłożony tego typu namiot i przydaje się na akcji, OSP Olsztynek, tam właśnie w zimie na drodze rozstawialiśmy po zdarzeniu drogowym.
To jest właśnie z swojego kanału podejrzeliśmy, że mają taki namiot, taki sam kupiliśmy.
Co ty gadasz? <laughs> I to być może z tego filmu, z Olsztynka, z wypadku, nie?
Tak. Tak, dokładnie, tak. W zimę to było pełno śniegu, tak? No, dokładnie, tak było.
Dokładnie. No i tam był właśnie komfort termiczny zapewniony dla osoby.
Dużo z kanału jest rzeczy zapożyczonych naprawdę. Same odcinki W75 to spięte od razu z rozdzielaczem, tak, nie? Czyli podczas akcji to jest na pewno, dla mnie to jest koło minuty zaoszczędzonego czasu, tak? Zanim ten właśnie ściągnie.
Mhm.
No to dzisiaj widziałeś, <laughs> w jaki sposób tego wszystko.
Dokładnie, moment i linia główna była.
Kanał jest bardzo pomocny.
Bardzo dziękuję i cieszę się, że też pomagacie rozwijać społeczeństwo. Swoje pomysły poddając te sprzęta medyczne, które tutaj widać w rękach ratowników medycznych czynią cuda, ale taki monitor, który tam mieliście i strażak po KPP bez problemu obsłuży, także to jest fajny, fajny patent według mnie.
Dokładnie, dokładnie.
Dobrze, zmierzamy do kolejnych pomieszczeń, bo jest tu jeszcze masę ciekawych rzeczy. Tak prezentuje się szatnia. Jak przyszedłem, oczywiście porządek był idealny, teraz jest bardzo dobry plus z tego względu, że jest po działaniach, wiadomo, no nie? To będzie wszystko jeszcze ogarniane. Profilaktyka zdrowotna, pralka, suszarka na wyposażeniu jednostki jest. Detergenty, oczywiście ubrania specjalne i inne ubrania, które strażacy wykorzystują podczas działań, mogą zostać tutaj wybrane. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. Jak widzicie, pomieszczenie sportowo-rekreacyjne. Szczycą się strażacy druhowie siłownią, którą tworzą. Także bardzo fajnie to wygląda. Jak widzicie, działa. <laughs> Przychodzą tutaj ćwiczyć. No i cóż, można sobie usiąść, porozmawiać, pospotykać się. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Krystyna! Drodzy widzowie, jesteśmy w sali szkoleniowej. Zobaczcie, siedzimy tutaj z całą załogą. Porozmawiamy troszeczkę o działaniach ratowniczych, o technikach tych działań oraz O jakichś przykładowych zdarzeniach, które tutaj druhowie, w których druhowie brali udział. Co się przypomina ze zdarzeń?
Najbardziej tak mi tutaj teraz to się przypomina, to tu w sumie niedaleko było nas, bo byliśmy skierowani do tego, że jest wyciek tlenu. Tlenu, czyli takiego gazu, który jest wykorzystywany do cięcia, spawania czy takich rzeczy. A tutaj mamy autozłom i oni tam użytkują ten tlen. Mają duży zbiornik, tam około chyba 5000 litrów. I doszło do tego, że znaczy, tak to się stanęło, że przyjechała ciężarówka, która uzupełniała tą substancję. W chwili tej całej przetłaczania tego gazu nastąpiło rozszczelnienie instalacji. I to było dla nas, to było takie nietypowe i rzadko spotykane i w ogóle chyba dla wszystkich to było, nawet dla państwówki to było naprawdę, dla PSP to też było takie nietypowe zdarzenie. Dużo, dużo jednostek tutaj też przyjechało, dużo było skierowanych tych. To normalnie tak jakby mgła się rozłożyła, nie?
Mhm.
My tylko, nasze działania polegały na tym, że mieliśmy tylko tyle, że ewakuować tych najbliżej przychodzących ludzi i zabezpieczyć to miejsce, żeby nikt tam nie podchodził, bo no, sami wiecie, no, tlen jest bardzo wybuchowy. Myślę, że każdy strażak będzie wiedział o tym, że jedziesz do akcji i się nie zastanawiasz, ale dopiero później do ciebie dociera, że naprawdę to było bardzo niebezpieczne.
Giga niebezpieczne.
Bardzo niebezpieczne, bo podejrzewam, że jakby doszło do jakiejś niebezpiecznej sytuacji, to by w promieniu powiedzmy tam, nie wiem, 500 metrów nie byłoby niczego, nie?
Zawsze powtarzam na szkoleniach, że trzeba zakładać niemożliwe scenariusze. No często jest tak, że chłopaki mówią, a u nas się nigdy coś takiego nie zdarzy, no nie, jakaś cysterna się wywali, nie, no nie, nie, 20 lat nigdy takiego czegoś nie było.
Tak, gdzie? Skąd? Skąd?
A później się właśnie zdarza, jeden raz się zdarza i jest problem. Fajny przykład, fajne zdarzenie. Co jeszcze?
Mi na przykład zapadło w głowę wiatrołomy z 2021 roku, z miesiąca czerwca, gdzie wyjechaliśmy bodajże o godzinie 21 dwoma zastępami. Brak łączności telefonicznej całkowity, brak łączności radiowej, ewentualnie tylko między sobą na kanale 47 tylko rozmawialiśmy. Telefonicznie ktoś do nas na telefon służbowy się dodzwoniła jakaś kobieta, że ona jechała od Warszawy, zjechała gdzieś tam do lasu, ona jest dwójką dzieci, droga jest całkowicie zablokowana, ona nie może przejechać i w ogóle, nie? No to tak jak sobie myślimy, no taka najbardziej priorytetowa akcja, no to pojechaliśmy tam, jedziemy jedno drzewo, drugie drzewo, czwarte drzewo, piąte drzewo, no i wreszcie zatrzymaliśmy się, bo nie mieliśmy możliwości w ogóle do ścięcia, nie? Przyszła powtórka tego wiatrołomu, także drzewo, tak, i byliśmy w środku lasu, bo ta droga w Podgórzu jest asfaltowa, droga powiatowa jest przez środek lasu, nie?
W trakcie działań.
Drzewa kładły nam się normalnie przed samochodem. Do tej kobiety chyba na pieszo tam przeszedłem, stały się jakieś tam 3 samochody. Półtorej godziny chyba tam siedzieliśmy bez możliwości w ogóle wyjścia z samochodu, bo no, to, co się działo na niebie, to było niesamowite. No i nagle taki obrót akcji, widać jest niebieskie światła z daleka, bo lurkę, pomarańczowy kogut, nasze GBA, strażak z OSP Brody Duże, wziął swój prywatny ciągnik, no i turem rozpychał, rozpychał, rozpychał.
Rozpychał to.
Po jakichś tam 3 godzinach zjechaliśmy na jednostkę.
Zdążyłem wyjść tylko z remizy, telefon ze stanowiska i po kolei. Miejscowość taka, miejscowość taka, miejscowość taka, miejscowość taka, miejscowość taka, dom taki, dom taki.
Nie ma dachu, nie ma tego.
19 w ciągu tam chyba jednego telefonu dał mi 19 zdarzeń.
No dobrze, mamy jeszcze jedną akcję sprzed lat.
Tak, to była akcja kilkanaście lat do tyłu, magazyn środków chemicznych. To był pożar kilkunastogodzinny, było ściągnięte środki z powiatu, spoza powiatu. Jak się później w trakcie gaszenia okazało się, że znajdują się w sejfie znajduje się broń, amunicja. To było takie ciężkie dla nas i naprawdę to bardzo długo to trwało i sztab ludzi, Star był i Lublin jeszcze wtedy był.
Pochwal się, jakie aparaty powietrzne mieliście.
Aparaty AP3 dawne, dwubutlowe, ciężkie bardzo.
Nie, jeszcze były dwa fensy już były dwa fensy.
No ale
Ale większość korzystała...
Tak, ale AP3, dokładnie.
ja akurat wtedy działałem na aparacie AP3, to było ciężkie, ale jakoś dawaliśmy radę.
<laughs> I pamiętam. <laughs> No jasne, jasne.
Nie, no to jest takie.
Bardzo, bardzo ciekawa historia też dla tych, którzy no nie pamiętają tych urządzeń. Tutaj montażysty prosimy o wrzucenie AP3, jak wygląda.
Podejrzewam, że
<laughs> No dobrze. Dziękuję za podzielenie się historiami.
Jakie mamy samochody w straży?
Mhm.
Renówka.
I renówka, pięknie. No i egzamin zdany, podstawowy. <laughs> Tutaj jest nie lada ciekawostka. Ilu mamy ratowników medycznych?
W naszej jednostce jest 5 ratowników medycznych.
5 ratowników medycznych.
I jeszcze w dodatku jeszcze jeden ratownik medyczny jako kobieta jest kuratorem sądowym, taka ciekawostka na przykład, nie?
O, no to dobrze.
Na dodatek tego <laughs> mamy tak samo funkcjonariusza policji, WRD.
Urozmaicenie. Moc talentu. Pięknie.
Pozdrawiamy cały ruch drogowy.
<laughs>
<laughs> Mamy strażaków w PSP, mamy ratownika wodnego, mamy kierowców, którzy, znaczy kierowców mamy aż na nadmiar, bo dokładnie kierowców jest u nas 11 z kategorią C plus E, tak.
Pięknie.
Mamy BHP-owców, mamy jako kobiety biurowe, mamy panią dyrektor, mamy szybiarzy na przykład tak samo.
Super. Super.
Jeśli chodzi o przyciemnienie naszych szyb w samochodach, no to jest zasługa tak samo straży.
A to dlatego te piękne tam przyciemnienia były.
No. Tak, dokładnie. Ogólnie pracowników maszyn CNC, tak, czyli ogólnie nasz cały taki jakby kształt jednostki, jeśli chodzi o ratownictwo, to każdy dział się jak najbardziej przydaje, tak, uzupełnia się tak dokładnie, nie?
No. Uzupełnia się, nie?
Dlatego łatwiej nam jest współpracować ze służbami, mi się wydaje, nie? Że my bardzo dobrze komunikujemy się z innymi służbami.
Tak, to też.
Czy na koniec chcielibyście jeszcze komuś podziękować, kogoś pozdrowić?
To może ja dwa słowa. Ja chciałem podziękować za przybycie do nas tutaj, za nagranie.
O, miło mi.
A to dla nas wielka radość tak naprawdę.
Dla mnie również wielka radość.
Obiecałem koledze, bo pędziłem tutaj na spotkanie z tobą, właśnie musiałem się zerwać z dyżuru. <clears throat> Pozdrawiam zespół 104 i 101 z Pogotowia Płockiego.
A, jest obiad.
Damian, dziękuję za zmianę.
A ogólnie pozdrawiamy wszystkie służby, z którymi współpracujemy, bo chyba w tym wszystkim jest to najważniejsze, żebyśmy razem współpracowali ze wszystkimi i dzięki temu to, co robimy, to, co każdemu, bo my staramy się pomagać i pomagamy też sobie, tak?
Tak jest. No jasne.
Czy innym służbom, czy ten. I najważniejsza jest ta współpraca, że jak jest dobra współpraca, to wszystko załatwimy.
No pewnie.
Czy...
Mogę jedną rzecz powiedzieć,
No.
Tak.
że jesteście wspaniałymi ludźmi, najlepsi w okręgu. I kocham was.
Poczekaj na koniec.
No.
No i Brawa! Myślę, że to jest najpiękniejsze zakończenie materiału filmowego. Także dziękujemy, że byliście w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, dobrego dnia lub wieczoru. Cześć!